3, 2, 1.
Cześć, witam, z tej strony Daniel z ekipy FLORAHUMUS. Kolejny raz widzimy się na największych targach rolniczych w Europie, Agro Show Bednary. Bednary to miejsce, gdzie spotykają się rolnicy z całej Polski oraz z zagranicy. Można tu zobaczyć najnowocześniejsze maszyny rolnicze, poznać nowe technologie. Takiej wielkości impreza to także ogromna okazja do wymiany doświadczeń i bardzo ciekawych spotkań. My na naszym stoisku rozmawiamy z rolnikami o tegorocznych plonach, o tym, co im się sprawdza w gospodarstwach i jakie wyzwania stoją przed nimi w nadchodzącym sezonie. Agro Show to doskonała okazja, żeby dzielić się wiedzą o korzyściach płynących ze stosowania kwasów humusowych w przeróżnych uprawach, od zbóż i warzyw po drzewka owocowe. FLORAHUMUS wspiera wzrost i plonowanie roślin, a także pozytywnie wpływa na kondycję gleby. Co ważne i o czym warto pamiętać, można go stosować w gospodarstwach ekologicznych. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy odwiedzili nasze stoisko. To była ogromna przyjemność porozmawiać z Wami. Do zobaczenia w terenie.